Dzień dobry, Paweł Pilarczyk, witam w programie ITbiznes o nowych technologiach w biznesie. Jesteśmy kilka dni po premierze polskiego samochodu elektrycznego zaprezentowanego przez spółkę ElectroMobility Poland, spółkę utworzoną przez polskie przedsiębiorstwa energetyczne takie jak Tauron, Energa czy Enea. Samochód już wiemy, jak się będzie nazywał. Będzie się nazywał Izera. Ta nazwa pochodzi od rzeki, która biegnie na terenie Czech i częściowo Polski, a także od gór izerskich również w tamtym okolicy. To są mniej więcej zachód czy południowy zachód Polski. Ja przyznam się, że jestem miło zaskoczony tym, jak Izera wygląda, ponieważ spodziewałem się, że będzie to bardziej taki samochód zbliżony designem do polskiej Syreny, o której wspominałem w rozmowie mojej z Romanem Łutkowskim w ubiegłym tygodniu. Dosłownie na kilka godzin przed premierą Izery rozmawialiśmy, jak może wyglądać, ile może kosztować Izera. Ja wówczas wspominałem właśnie o tym, że już polski samochód jest produkowany w Polsce, nazywa się Syrena Vosco S106 EV. Tymczasem polskie auto to kolejne, czyli zaprezentowane właśnie przez spółkę ElectroMobility Poland, czyli Izera. Wygląda dużo ładniej. Zdecydowanie ta linia świateł z przodu, linia świateł z tyłu, czy wzór świateł przypomina, czy wzorowany jest tak naprawdę trochę na górach izerskich. Ma takie właśnie fale, wygląda bardzo rzeczywiście nowocześnie. Sama bryła tego samochodu trochę przypomina takie japońskie auta, trochę, nie wiem, Mazda MX-30 na przykład również elektryczna, to jest trochę taka podobna bryła. To oznacza, że EMP troszeczkę nie odważyło się na takie bardzo odważne kształty, bardzo odważne rysy tego samochodu. Raczej kształt tego samochodu jest dość zachowawczy, ale mnie się podoba i myślę, że taki był cel, żeby to było takie auto, które nie jest raczej kontrowersyjne, raczej samochód, który się podoba ludziom i który ludzie chcą kupić zamiast samochodów zachodnich. Ja również szacowałem podczas mojej rozmowy z Romanem w zeszłym tygodniu cenę tego samochodu na jakieś 70-80 tysięcy złotych, jeszcze przed premierą, jeszcze zanim ten samochód zobaczyłem. Teraz weryfikuję swój pogląd. Na pewno ta cena będzie wyższa z racji tego, jak ten samochód został skonstruowany na zewnątrz, jak wygląda w środku. Tutaj jeszcze warto dodać, że Izera została pokazana w dwóch wersjach. Jest wersja hatchback i wersja SUV. I ten hatchback jest już modelem tak naprawdę prototypowym, który już jeździ, już ma silnik, już ma wykończone wnętrze. To wnętrze wygląda rzeczywiście bardzo nowocześnie, ma duże cyfrowe ekrany, więc jest to samochód, który no, wygląda praktycznie jak finalne auto. Więc po tym, co zobaczyłem, ja szacuję, że to auto będzie kosztowało dużo więcej niż te 80 tysięcy, na które wstępnie tą Izerę oceniałem. Myślę, że to będzie poziom jakichś 120-130 tysięcy złotych. Prawdopodobnie nie więcej, ponieważ Izera ma być rzeczywiście bardzo atrakcyjna cenowo. Ma być dużo tańsza niż konkurencyjne zagraniczne samochody. Natomiast oczywiście Produkcja tego samochodu ma ruszyć dopiero w 2023 roku. To znaczy, że pierwsi klienci potencjalnie te samochody będą mogli zakupić pod koniec 2023 roku, a możliwe, że nawet dopiero w 2024 roku, więc dzisiaj jeszcze jest dużo za wcześnie, żeby szacować, jaka będzie ta finalna cena tego samochodu. Natomiast problemy są innej natury. Problemy są takie, czy w ogóle ten samochód trafi do sprzedaży, czy w ogóle trafi do masowej produkcji, ponieważ samo wyprodukowanie takiego prototypu samochodu to jest stosunkowo proste. Tak naprawdę z tego, co wiadomo, na razie EMP do tej pory wydało jakieś 4-5 milionów złotych na zbudowanie prototypu tego samochodu, który został zaprezentowany w ubiegłym tygodniu. Natomiast wybudowanie fabryki, która produkuje takie samochody, to jest koszt przynajmniej 2 miliardów złotych. A tak naprawdę mówi się, że to będzie też poziom około 4-5 miliardów złotych, które EMP będzie musiało wydać, zanim w ogóle produkcja tego samochodu ruszy z miejsca. Trudno teraz ocenić, czy koncerny energetyczne, które są właścicielami ElectroMobility Poland, będą skore do tego, żeby wydać tak duże pieniądze. Ale problem jest również innej natury, mianowicie taki, że samochód musi być zbudowany na odpowiedniej płycie podłogowej, tak zwanej platformie. I na razie jeszcze nie wiadomo, jaka platforma zostanie wykorzystana w samochodzie Izera. Opcji jest tak naprawdę tutaj kilka. Pierwsza opcja, którą od razu można wyeliminować, jest taka, że EMP zaprojektuje własną platformę. I to jest, dlatego można tę opcję wyeliminować, ponieważ koszt zaprojektowania takiej platformy liczony jest w miliardach euro. Na przykład Volkswagen na potrzeby swoich samochodów Passatów czy Golfów, które wykorzystuje współczesną platformę, na skonstruowanie tej platformy wydał kilkadziesiąt miliardów euro. Więc szansa na to, że my jako Polacy zaprojektujemy własną platformę, jest praktycznie żadna. Więc raczej wchodzą tutaj w grę opcja B, opcja C, taka, że my po prostu tę platformę kupimy od któregoś z producentów. I tutaj też jest problem, ponieważ nie wiadomo, czy którykolwiek producent będzie chciał sprzedać taką platformę ElectroMobility Poland z kilku powodów. Raz, że wszyscy producenci w tej chwili produkują do granic swoich możliwości, czyli ta wydolność fabryk jest w tej chwili już na granicach. Trudno będzie tak naprawdę jeszcze dodać jednego odbiorcę tych platform, tak żeby dostarczyć i jemu dodatkowe platformy. Druga opcja jest taka, czy nie wiadomo, czy będą chcieli potencjalnie tworzyć sobie dodatkowego konkurenta. Jeszcze jedna opcja, że taką platformę po prostu zakupimy od Chińczyków. To jest też całkiem możliwa opcja, że ElectroMobility Poland zdecyduje się na to, żeby kupić taką platformę od Chińczyków i budować Izerę na tej platformie. Czy tak będzie, to o tym nie wiemy, o tym się dopiero przekonamy, ale oprócz samej platformy problem jest jeszcze w samych bateriach. Okazuje się, że największa fabryka baterii znajduje się w Polsce, nazywa się LG Chem. Jest to największa na świecie fabryka baterii, między innymi do samochodów elektrycznych. Ta fabryka w tej chwili już działa na 100% swoich możliwości. Ona też nie będzie miała możliwości produkowania dla kolejnego odbiorcy tych akumulatorów, więc nie wiadomo, skąd EMP weźmie w ogóle akumulatory do swojego samochodu elektrycznego.
Więc mimo że sam design tego samochodu, sama cena, która ma być agresywna, marka, która tak naprawdę jest fajna, aczkolwiek złośliwie niektórzy mówią Mizera, czy na ten samochód, czy Izero, ale jest to wyłącznie złośliwość, bo rzeczywiście samochód jest fajny, ma bardzo ładne logo, bardzo ładnie zaprojektowany, bardzo nowocześnie wygląda. Natomiast te wszystkie dodatkowe informacje, takie jak właśnie problem z kosztami, żeby ruszyć się z taką fabryką, to, że jeszcze w ogóle nawet ta fabryka nie została, nie ruszyła budowa tej fabryki, czyli jeżeli samochód ma zacząć, czy ruszyć ma produkcja tego samochodu w 2023, a my jeszcze nie mamy fabryki, jeszcze nie wiadomo, na jakiej on będzie zbudowany ten samochód platformie, nie wiadomo, skąd będą brane akumulatory, czasu jest tak naprawdę bardzo niewiele, jeszcze pracownicy nawet nie są rekrutowani do tej fabryki, więc ryzyko tego, że Izera tak naprawdę w ogóle nie trafi do masowej produkcji, niestety jest bardzo duże. Druga wiadomość dotyczy TikToka. O TikToku już wspominałem w poprzednim odcinku mojego programu, o tym, że TikTok tak naprawdę stał się teraz wrogiem numer jeden dla Amerykanów. I plotki niestety się potwierdziły. Donald Trump dosłownie przed kilkoma dniami zapowiedział oficjalnie, że zamierza TikToka zamknąć czy zbanować na terenie Stanów Zjednoczonych. I teraz jest jeszcze pewna szansa na to, żeby uratować TikToka. Sam Trump określił właśnie tę szansę, co może się zadziać, żeby TikTok mógł dalej funkcjonować na terenie Stanów Zjednoczonych. To jest przejęcie przez, jak to określił Trump, prawdziwie amerykańską firmę. Dlaczego akurat TikTok przeszkadza Trumpowi? Po pierwsze, bo jest to platforma, która należy do chińskiej firmy ByteDance, a jak wiemy, Trump nie przepada za Chińczykami, jeśli mogę to tak delikatnie określić. Po drugie, jest bardzo dużo zarzutów wobec TikToka, że nie wiadomo, co się dzieje z danymi użytkowników tego TikToka, czy danymi osób, które publikują na TikToku. Nie wiadomo, czy one przypadkiem nie są transferowane gdzieś do Chin, czy rząd chiński tych danych w jakiś sposób nie analizuje, nie buduje baz czy profili użytkowników. Tych użytkowników już jest bardzo dużo, to jest w tej chwili jedna z największych platform społecznościowych na świecie, więc można dzięki niej zbudować bardzo konkretne informacje na temat w ogóle internautów. Więc Trump zamierza tego TikToka zbanować. Powiedział, że może go przejąć tylko i wyłącznie jedna amerykańska firma. I nawet już wiadomo, o którą konkretnie firmę chodzi, mianowicie o Microsoft. Microsoft oficjalnie potwierdził, że zamierza TikToka kupić. Satya Nadella, czyli prezes Microsoftu, odbył przed kilkoma dniami rozmowę z Donaldem Trumpem, w której zadeklarował, że kupi oddział TikToka, który działa na terenie Stanów Zjednoczonych, Kanady, Australii i Nowej Zelandii. I zabezpieczy tę platformę tak, że wszystkie dane użytkowników będą trzymane na terenie Stanów, wszystkie dane zostaną wycofane z jakichkolwiek serwerów poza granicami Stanów i oczywiście wprowadzi dodatkowe zabezpieczenia, tak żeby ta platforma była bezpieczna na potrzeby Amerykanów. Natomiast Trump na razie wstępnie zgodził się na taką transakcję, ale powiedział, że transakcja musi się zakończyć w ciągu 45 dni, czyli do 15 września. Jeżeli to się nie uda, Trump zamierza TikToka zablokować. Na razie nie wiadomo jeszcze, jak zamierza to zrobić, ponieważ nie ma wielkiego firewalla taki, jaki jest w Chinach na terenie Stanów. Nie ma w ogóle legislacji, która pozwalałaby blokować aplikacje na terenie Stanów, więc nie wiadomo, jak zamierza tego dokonać, ale już wiadomo, że chce tego TikToka zbanować na terenie Stanów. Ale TikTok nie jest jedyną aplikacją, która zalazła za skórę Amerykanom. Kolejna to, uwaga, uwaga, Zoom, czyli platforma wideokonferencyjna, o której wielokrotnie wspominaliśmy na antenie naszego programu. Zoom to jest taka platforma, która szturmem zdobyła popularność, teraz zwłaszcza w dobie pandemii, ale jest kilka problemów z Zoomem. Jeden jest taki, że Zoom nie wiadomo tak naprawdę, czy jest do końca bezpieczny. Mówi się o tym, że Zoom dane użytkowników też nie do końca chroni, nie wiadomo, czy te dane też nie są wysyłane gdzieś na jakieś obce serwery. Inny problem, który dotyczy Zooma, jest taki, że szefem Zooma jest imigrant z Chin i on się nazywa Eric Yuan. To jest człowiek, który w 1997 roku przyleciał do Stanów, po tym jak dziewięciokrotnie starał się o wizę amerykańską. W końcu mu tą wizę przyznano i on założył właśnie firmę Zoom na terenie Stanów. Czyli jest to firma, która oficjalnie jest firmą amerykańską, ale służby amerykańskie, a konkretnie senatorowie amerykańscy, dwóch senatorów, Josh Hawley i Richard Blumenthal, wysłali do Departamentu Sprawiedliwości list, w którym żądają tego, żeby tenże departament przyjrzał się temu, jak działa Zoom, czy jest to platforma bezpieczna i czy potencjalnie nie należałoby tej platformy również zamknąć. Byłaby to wielka szkoda, ponieważ Zoom jest bardzo dobrą platformą, bo bardzo dobrze działa. Jak się sprawy będą rozwijały, dopiero się przekonamy. To są dosłownie informacje sprzed kilku dni. I to tyle w tej części programu ITbiznes. Zapraszam teraz na krótką przerwę.